Aby zalogować się do systemu ProFlow, przejdź na adres logowania Twojego systemu. W polu Identyfikator osoby wpisz swój identyfikator oraz podaj hasło, a następnie kliknij przycisk Login. Aby zmienić hasło, kliknij w ikonkę w lewym górnym rogu ekranu. Po kliknięciu wybierz opcję Ustawienia osobiste. Następnie wybierz Profil użytkownika. W pierwszej sekcji wpisz obecne hasło oraz dwukrotnie nowe. Zapisz zmiany, klikając w ikonkę po prawej stronie sekcji. Hasło zostało zmienione.